Witajcie, witajcie, a dzisiaj pierwszy odcinek Halloweenowego vlogu. Dzisiaj jest maraton. Dzisiaj oglądamy polskiego Roblox Piggy youtubera. Dzisiaj oglądamy polskiego Roblox Piggy youtubera. On stworzył mapkę na Buildy Modzie. Na Buildy Modzie pierwszy chapter. Nazywa się The Lars, jakoś tak. Więc subskrybuj ten kanał, łapcie łapkę w górę, jeszcze więcej. Zaraz zaczynamy kolejny vlog, to jest pierwszy odcinek halloweenowego vlogu. Dzisiaj będziemy trwać do czasu Halloween. Będziemy robić vlog do czasu Halloween, do drugiego, do 31 października. Będzie maraton z okazji Halloween. O, zaczynamy live'a. Zapraszam do jego kanału, tego polskiego youtubera. Polskiego Roblox youtubera. Jeszcze więcej to zobaczycie. Dzisiaj ze mną nie jestem sam, jest ze mną jest kumpel z mojego kanału, czyli Tanjiro Komado PL Polska. Dzisiaj ze mną będzie ze mną oglądać vlog jak zwykle. Skończyliśmy wakacyjny vlog, a dzisiaj jest maraton, pierwszy odcinek pierwszego sezonu halloweenowego maratonu. Łapkę w górę, subskrybuj ten kanał i zaczynamy kolejny vlog. Dzisiaj pierwszy odcinek i pierwsza część halloweenowego vlogu do czasu Halloween. To takie chcecie więcej, to łapcie łapkę w górę, subskrybuj ten kanał. Już mało nam brakuje do 100 subskrypcji, będę super na 100 subskrypcji. Zaraz zaczynamy. Dzisiaj ze mną jest Tanjiro. Pozdrówcie Tanjiro ode mnie. Napiszcie w komentarzach Roblox Piggy. W komentarzach jak będzie Roblox Piggy, to będzie kolejny odcinek halloweenowego maratonu vlogu do czasu Halloween. Dobra. Dobra, zaczynamy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zaczynamy. Polskiego Roblox Piggy youtubera, pierwszy chapter, The Flash. O, Kostenka. To jest polski youtuber, to jest Roblox polski youtuber, to nie jest zagraniczny. To jest polski youtuber, Roblox Piggy. O, bo on mówił, że on gada po polsku, no jest polski youtuber. O, zaczynamy. Powiem, że masz fajnego skina, gość, przyjacielu, masz fajnego skina.
Ciekawe, czy będzie jak z innym youtuberem z zagranicznym. Czyli pamiętacie, Tigry Boy, no. Zobaczymy, jak polski youtuber Roblox Piggy jak założył tą mapkę, pierwszy chapter. Ma być skin ten piesek z skinów ekstra, tak dobrze mówię? O, Piggy łamku mapy, czy Piggy się obudziła. Dobra, zobaczymy. Oglądamy. Scenę z Tanjiro. Pozdrówcie ode mnie Tanjiro, moją maskotkę. To szczerze fajna, o. Zaraz będą dźwięki. Zobaczymy, jak chcę tą mapkę zrobić. O. Kostenko. O. Może też stworzę jakąś mapkę i zagram z tym polskim Piggy youtuberem. Chcecie zagrał tym youtuberem, albo z Ryonem.pl, albo Leną Roblox, to napiszę wtedy w komentarzach, łapcie łapkę w górę. Polecam jego polskiego youtubera, Roblox Piggy youtubera wbijać. On nagrywa fajne filmy, nagrywa fajne filmy o Piggy. Przepraszam, bo mi coś pędzi. Dobra, oglądamy z moim Tanjiro. Jeden człowiek klucz. Powiem ci tak, ile ten godzin robiłeś, gościu? Czyli przyjacielu, zrobiłeś dużą mapkę. Możesz mnie, jak chcecie, że ten youtuber mnie zaprosił do, zrobiłby na odcinku jego, to napiszę w komentarzach ten nick z youtubera i zostawcie łapkę w górę. Dobra. Dobra, oglądamy. Może zaraz będą dźwięki z bota. Dobra. O, zepsuł łapkę w górę, co się dzieje u niego? O, ten trap. Dobra, przechodzi mapkę, to sobie jak... Tak. O, wenty. Będzie tu Mausi? Czy już przejdzie chapter? Ile to trwa minut? O, wenty. O, przeszedł gdzieś na jakiegoś cave'a. Do cave'a. Albo backroomsów. Co, to są backroomsy, gościu, czy co? Bo damy do backroomsów. To jest woda? Jak ty zrobisz tą wodę brązową? Ciekawe. Jak zrobisz tą czarną wodę albo brązową? To jest czarna czy brązowa? Napiszcie sobie w komentarzach. Jak zrobiłeś? A, wiem, co to są ścieki. Zawsze łapkę w górę.
Snow Trap. Tego nie jest. On jest prosty, on jest Sigmą Piggy. To jest Sigmą Piggy. Szybko. Powiem ci, fajna mapka, przyjacielu. Fajne, że postarałeś. Dobra, lecimy. A to jest... To nie jest FNAFa mapka? To nie jest... To jest mapka chyba FNAFa. Teraz przechodzi teraz gość, przyjacielu. Gość, kolego, przechodzi chyba mapkę FNAFa teraz. No bo chyba to są różne gry z horrorowej. Okej, tu już piszę po polsku. Nie przeczytałem. Dobra. Dobra. Obserwuję, gdzie jest Piggy. Ma być ten piesek robot. O. Ten trap idzie. Piggy. Zamknij. A, musi przetrwać. To chyba mapka FNAFa, chyba dobrze mówię. Ile ma 2 minut? 1 godzinę. Zaraz przejdzie ten chapter i zaraz będzie koniec. Za 50 sekund będzie koniec zaraz. Musi przetrwać to troszeczkę. Na pewno przetrwać, bo jest Stigmą. Jest Stigmą. Polski youtuberze. Dobra, czekamy. Zamykaj. Masz zamknąć, by cię Piggy nie zabiła. 36 minut jeszcze musi przetrwać. I co, zobaczymy, to zostanie potem. O. Dobra, a gdzieś mój Tanjiro? O, tutaj. Trzyma. Proszę dla mnie maskotkę Tanjiro. Fajna? Fajna maskotka? Fajna? Powiedzcie, że fajna maskotka. Już koniec. Do wentów idziesz, tak? Dobrze mówię? O, jaka kasztanka omówi. System jakiś włączony, tak? O. Portal. Ej, co to za miejsce? Dlaczego mam maskotkę Tanjiro? Mamy to na odcinku. Zawsze jedno odcinku na jakiegoś vlogu. Maratonu jakiegoś. O. To już? Koniec? Już?
Czekaj. Już? Przeszedłeś tak szybko? Ale jest Sigmon, przyjacielu, jest Sigmon. Jest Sigmon. Dobra. To on przejdzie, róże. On Sigma Piggy. On jest luzem. On jest Sigmą. A. Klon wysłał. Pomarańczowy jeszcze żółty klucz. O. Ile trwa minut? Portal. Parkour. Fajny parkour zrobiłeś, ale jesteś Sigmą, przyjacielu. O, dynamit chyba. Albo mi się coś pomyliło. Tak, bo napiszę to coś do dynamit. Czekajcie chwilkę. Dobra. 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 Gasnica. Gasnica. Pożyczę ode mnie Tanjiro. I co teraz? Kolejną... Teraz do cave'a idzie, tak? Do cave'a. Do Lapalolon mówię. Nie wiem, dlaczego mi wszystko swędzi, widzowie. Masakra. Ma trzy klony. Można tak piki? O, o. Nie. To jest bot czy gracz? Chyba bot. Ja nie wiem, czy to jest bot gracz. Tylko nie znam. Dlaczego mi się chowa spędziłem? Tu, dobra, tu będzie. Czekajcie chwilkę. O! Teraz mi się nie zgubi. Czekaj. O! Teraz mi się nie zgubi Tanjiro. Ze mną. Łapcie łapkę w górę dla tego gościa. O! Długa ta mapka jest. Poczekamy jeszcze chwilkę, to zostanie potem. Zawsze łapkę w górę. Pozdrówcie ode mnie Tanjiro. Czekajcie. Nie spadło mi. Tanjiro mi spadł. O nie, dlaczego tu Pawła robisz? Przyjacielu, robisz Pawła Atorskę tutaj. Uciekaj, bo cię Piggy zabije. Ale fajna muzyka dałeś na tej Piggy bota. Fajne dałeś muzykę, jest kozacka. Tylko Sigmy subują. Polecam.
Dobra. O nie! W końcu przeszedł. W końcu ten Sigma przeszedł. Ale było ciężko. Ja nie przeszedł tej mapki. Okej, to się mówi nam Sigma. Po angielsku. O, idzie Badzi i Mimi. Okej.